Będąc z dziewczyną w związku, czy to w jakiejś tam relacji, jeśli nie będziesz podchodził do innych dziewczyn, chociaż tak o pogadać, flirtować jakoś po prostu, to twoja atrakcyjność w tym związku spadnie. Przestaniesz po pewnym czasie być atrakcyjny dla tej kobiety. Naprawdę. Większość gdzieś tam par, które są w długoletnich związkach, są po prostu tak wypaleni, że większość dziewczyn no, już jest wstrętna, że tak powiem, i goście, no to już nie są faceci, naprawdę. Gdzieś tam widzę jakiegoś tam kolegę, który wraca do domu z budowy i w ogóle idzie w brudnych gumiakach, czy w jakichś tam roboczych szelkach, czy jak ta żółta kamizelka, idzie przez miasto, ma wszystko gdzieś, jeszcze wysiada powiedzmy z BMW w kombi i tak dalej. I ja sobie myślę, gdzie ta twoja męskość, gdzie ta twoja atrakcyjność? Jest już gdzieś tam z dziewczyną, czy to po ślubie i po prostu on wygląda jak wrak człowieka. A jego kobieta to też już po prostu wychodzi gdzieś tam z domu, robi cebulkę, makijaż jakiś tak na szybko, dupa już po prostu wielka od siedzenia i gdzie ta piękna kobieta, którą gdzieś tam kiedyś poznał, naprawdę. Zamiast idziesz do pracy, ubierz się elegancko, w pracy rób swoje, przebierz się w pracy, weź prysznic i wrac do domu jak facet. Naprawdę. Wiele osób o tym gdzieś tam, no już związek rozleniwia. Naprawdę. I na przestrzeni wielu, wielu lat, no ja się dziwię, że te dziewczyny już gdzieś tam nie chcą spać z tymi facetami, nie chcą jakichś tam orali robić i tak dalej, bo już ci faceci to już wraki człowieka, zero atrakcyjności. I to samo idzie w drugą stronę. Wiele kobiet zapuszcza się, dupy rosną, wielkie sadła i dlatego już spada gdzieś tam ochota na zbliżenie. No i jak spada ochota na zbliżenie, no to prędzej czy później ta relacja po prostu no, się rozpada, bo nic tak nie zbliża, no jak współżycie. Seks, naprawdę. Czasem jest tak, że dziewczyny, jak jesteś super atrakcyjny, no to one też próbują sprawić, żeby ta twoja atrakcyjność gdzieś tam spadła do zera, czyli gdzieś tam robią ci ciasta, tłuczą cię po prostu. Tak <laughs> jak w tej bajce Jasia i Małgosi, no nie? Dziewczyny takie wiedźmy i po prostu tłuczą cię, żeby później ciebie zjeść, no nie?
Że gdzieś tam facet wyglądał super czy coś, a dziewczyna z niego zrobiła po prostu wraka, no bo po prostu inne dziewczyny gdzieś tam się za nim oglądały, facet był atrakcyjny, ona musiała się starać, tak, musiała się starać, bo jeden błąd i zara pójdzie do innej, zara jakaś się do niego przyklei, no nie? I dlatego ona stara się gdzieś tam obniżyć jego atrakcyjność. No i to też jest no, nienormalne. Tak robią gdzieś toksyczne dziewczyny. Ale jeśli ty gdzieś tam jesteś w relacji, idziesz nawet na jakieś głupie zakupy, do jakiegoś sklepu, idziesz kupić, nie wiem, szlifierkę czy wiertarkę i tam jakaś będzie baba, dziewczyna, no i podejdziesz, hej, szukam wiertarki <laughs> dużej, może byś mi pomogła, na którym to tam przedziale jest. No i zaraz zaczynasz flirtować, ona się śmieje, hiki, hehe i tak dalej. I jest fajnie i zaraz, wiesz co, gdyby mi się zepsuła, daj numer, no nie, zadzwonię. I to jest okej, nie musisz do niej już nigdy dzwonić, ale flirtowanie z innymi dziewczynami, gdy jesteś w stałej relacji, to nic złego, naprawdę. Ty tego potrzebujesz. Tak samo dziewczyna, będąc w relacji, musi dbać o siebie. To nie może być tak, że wchodzicie w stałą relację i okej, olewka, już gdzieś tam już się nie golę, już nie biegam, zapuszczam sadło, olewka, smród, pach i jakoś to będzie. No nie. Tak nie może być. Ty musisz być cały czas facetem, a kobieta musi być cały czas kobietą. Facet ma cały czas uwodzić kobietę, a kobieta ma kokietować cały czas swego faceta. I tak wyglądają najpiękniejsze związki. Nie ma w tym nic złego, że gdzieś tam idąc uśmiechniesz się do jakiejś dziewczyny. To normalne. To pokazuje, że jesteś zdrowym facetem. Pamiętaj, że to są twoje instynkty pierwotne. Tego się nie da wyeliminować. A dzięki temu, że gdzieś tam poznajesz te inne dziewczyny, nie mówię ci, że codziennie masz poznawać. Raz nawet w miesiącu gdzieś tam, albo jakaś podchodzi, rozmawiasz z tymi dziewczynami, bo wiele, zauważyłem, relacji jest takich, że facet już całkowicie odrzuca wszystkie dziewczyny. Podchodzi do niego i on już, nie, nie rozmawiaj ze mnie, ja mam żonę, dziewczynę, nie możemy rozmawiać. No ale ja chciałam tylko Zapytać się o coś tam, a gościu już sobie coś wyobraża. Już się boi, że kiedyś podchodzę do jakiejś dziewczyny, siedziała na ławce, ładna, gdzieś tam pieska wyprowadza, no i tak ją zobaczyłem, akurat szedłem, zrobiłem rundkę dookoła, bo była gdzieś tam za murami, że tak powiem, no idę do niej, no i hej, cześć, i nawijam, i ona od razu tako złomi, no i odejdź ode mnie, bo mój mąż by się strasznie zdenerwował. Naprawdę nie może nas zobaczyć, bo on jest bardzo zazdrosny i lepiej, żeby nas nie zobaczył, jak rozmawiamy. A ja mówię, no okej, rozumiem. No problemo, cześć, no nie? No i poszedłem, ale widzicie, i co jest w tym złego, żeby dziewczyna gdzieś tam sobie pogadała, no nie? Albo facet. Ale jak gdzieś tam ludzie żyją w takich toksycznych relacjach, że piesek, pani, klatka, gdzieś tam złota obroża, no to później po pewnym czasie, no i to i tak się rozpadnie. Naprawdę. Więc zawsze działaj, bo naprawdę jak będziesz gdzieś tam nawet rozmawiając czy z jakimiś ciociami, czy coś, przychodzi gdzieś tam w jakiejś pracy, był jakiś na przykład facet, który miał gdzieś tam żonę, dzieci i tak dalej, ale zawsze przychodził elegancko ubrany, to dziewczyny go zawsze inaczej postrzegały. On był tym fajnym. Każda chciała gdzieś tam z nim porozmawiać, on gdzieś tam siadał na przerwie, dziewczyny dookoła, piłkawkę, śmieszkowali i tak dalej. Dziewczyny jak miały jakiś problem, przychodziły, on im pomagał gdzieś tam w tym urzędzie czy co. I to był taki gościu, którego każdy lubiał. Relacja, nic nie było złego. Żona nawet się nim gdzieś tam cieszyła, o, on taki jest, taki troszeczkę taki playboy, no nie, ale ona mówiła to w takim pozytywnym znaczeniu, bo to były tylko rozmowy, no nie? Przecież nikt nikogo gdzieś tam nie zmuszał do zdrady, ale dzięki temu oni tam już przeżyli z 30-40 lat, no nie? No mówię, to już był taki starszy pan, no nie? I mówię, że to nie zaszkodziło nigdy. To tak jak gdzieś tam ty masz piękną żonę i gdzieś tam ona siedzi w pracy, dookoła niej ma kolegów, no nie pomagają jej, to też jest na plus, bo czasem jak jakąś sprawę załatwić, czy to remont, to ona gdzieś tam zadzwoni do jakiegoś tam Marcina, Staszka i zaraz ci ogarną. Warsztacik, remont, jakieś tam, naprawdę. A zamykanie się tylko na siebie I niedopuszczanie żadnych ludzi do siebie to już tworzy taką toksyczną relację, która prędzej czy później się rozpada. Naprawdę. Żadna relacja nie trwa. Także nie ograniczaj się. Poznawanie nowych osób to nic złego. Naprawdę. A twój umysł stanie się jaśniejszy, twoja relacja wtedy będzie piękniejsza, bo mając świadomość tego, że wciąż jesteś atrakcyjny, że wciąż możesz podejść do każdej dziewczyny, ale ty siedzisz z tą, którą wybrałeś, sprawia, że ta relacja będzie najpiękniejsza. Tak samo dziewczyna, mając świadomość tego, że może mieć każdego, ale trwa przy tobie, pokazuje, że to jest świadomy wybór. I przez to ta relacja jest zawsze najpiękniejsza, najtrwalsza do grobowej deski. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się.